Poczuj radość zbierania. Pod takim hasłem został uruchomiony portal internetowy bezpłatnie kojarzący rolników i ich klientów. Rolnicy udostępniają pola, a chętni za pół ceny samodzielnie zbierają owoce i warzywa.
Pomysł narodził się z prostej sytuacji, rozmowy z kolegą, który od lat mieszka w Kanadzie i pochwalił się, że lubi jeździć z rodziną na zbiór truskawek, ale również jabłek, mimo że nie ma pola. Po prostu farmerzy zapraszają rodziny w Kanadzie, ale także w Stanach Zjednoczonych na tego typu zbiór. W Polsce do tej pory jakby takie rozwiązanie nie istniało albo istniało w niewielu miejscach. Stąd propozycja stworzenie darmowego portalu myzbieramy.pl, tutaj powstałego w Tarnowie, który ma łączyć z jednej strony rolników, farmerów, plantatorów, sadowników z osobami, które chcą dla siebie pozbierać te owoce, warzywa, zrobić potem z nich na przykład przetwory. No i mile spędzić czas, bo o to też chodzi w tym projekcie, żeby ten czas zbierania był czasem, kiedy można porozmawiać, spotkać się razem. Jest to też doskonała edukacja dla dzieciaków, bo tak naprawdę dzieciaki wtedy naocznie przekonują się, że marchewki nie są z supermarketu, a jabłka nie są tak pięknie w folii, tylko trzeba trochę wysiłku, żeby je zebrać, więc to też rodzi potem szacunek do tego, co mamy na stole, no i powoduje też, że jakby ryzyko marnowania żywności się zmniejsza. A przede wszystkim jest to fajny pomysł na skrócenie łańcucha między rolnikiem a konsumentem, obniżenie ceny, bo z jednej strony rolnik, sadownik może sprzedać te owoce, które ktoś sobie sam pozbiera drożej niż w hurcie, ale i tak taniej niż w sklepie, więc obie strony zyskują.
Więcej szczegółów na stronie www.myzbieramy.pl.